Dzień dobry, tutaj kubulek sto czterdzieści dwa, a z nami dzisiaj Citiski. Cóż, bierzemy naszego pacjenta na operację i dzisiejszym celem odcinka będzie oczywiście stworzenie jakiejś mroźnej kratki, która pewnie pozostanie z nami już do końca tej serii. Bynajmniej tak mi się wydaje, tak jak na poprzedniej mapie. No, plan był dobry, ale no, zabrakło wykonawcy po prostu i pieniędzy, tak. No i ogólnie nam zostanie tamten save na live już tylko i wyłącznie, a tutaj będziemy sobie robić y, tylko i wyłącznie y, odcinki na tym save'ie. I myślę, że takim celem jakby y, limitowym tej serii będzie po prostu, no, dajmy sobie, załóżmy próg y, osiągnięcie stu pięćdziesięciu tysięcy mieszkańców. O, o, niech, ta, niech będzie. Niech będzie sto pięćdziesiąt tysięcy mieszkańców, myślę, że no. No, trochę może ta seria potrwać, trochę, no, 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 nawet nie trochę, a bardzo długo, no. Coś tak mnie się zdaje. No ale trudno, no. Jakieś cele trzeba sobie stawiać, wiadomo. A my postawimy sobie taki nieskromny cel. Dobra, tutaj bym prosił, o właśnie tak. Tutaj od razu za pamięci odwróćmy sobie tę drogę. Żeby pamiętać, tutaj zrobimy sobie ładny taki, na razie takie ładne dróżki, po prostu wychodzące z ronda. Myślę, że to brzmi jak plan. Bo tu zaraz gdzieś trzeba jakąś kratkę naćkać. Dobra, myślę, że tu można... Y, tu będzie można zrobić, to jest tak. Tu robimy na dwa wysokości. Yy, chociaż, że nie, najpierw to ja może to wezmę trochę od tej drogi odsunę, bo później to my będziemy robić, o, tu zaczniemy sobie y, dzielnicę robić i skończymy gdzieś mniej więcej tutaj na razie. Podjedziemy sobie na razie dotąd, bo to będą tylko sklepy. Sklepów dużo nie potrzeba na początku. Dobra, i tu była y, strefa, no bo nie strefa, tylko dzielnica, y, prze, nie przemysłowa, tylko mm, ze sklepami. A tu byśmy zrobili sobie dzielnicę jak najbardziej mieszkalną. No i ją to już bym chętnie sobie tutaj wziął troszkę, no, tak obszerniej zaplanował. Bo no, jak to wiadomo, mieszkań nigdy nie za wiele. Lubią się szybko strasznie pobudować i to jest y, przeważnie wielkim problemem później, jak pieniądze się już skończą.
Dobra, i tutaj takie... Myślę, że dotąd można dojechać. O tak, idealnie. Tutaj zrobimy sobie taką małą kratkę, dosłownie taką małą. Tutaj dotąd mniej więcej o tak. Tutaj w sumie jeszcze jedno takie coś można dać. I dobra. Jak na razie wszystko zaplanowane jest. Okej, można zabrać się za wodę. Za ścieki. Teraz to tak opór szybko podłączyć i zobaczyć, ile nam pieniędzy w ogóle z tego zostanie. Dobra, to by chyba musiało być gdzieś mniej więcej tutaj, ok. Teraz tym by trzeba było, to jest tak, po pierwsze podjechać tu i pojechać aż tam. To coś mi się wydaje, że trochę pieniążków to żeżło. To troszkę bardzo. No dwa czterysta, dobra. Dobra, nie jest też tragicznie jakoś. Teraz tylko prąd. No, jak widzicie, stać nas tylko na taką magiczną turbinę wiatrową. Turbina wiatrowa być dobra jest. Okej. I teraz mamy sześć tysięcy na podłączenie wszystkiego do prądu. Okej. Dobra, na razie tak. W sumie i stąd na razie pójdziemy tak, żeby już i tam prąd jakiś był. A wiecie, później zawsze te sto, sto pieniążków smoczych, tak zwanych, kurde, rubli można będzie łatwiej naćkać, nie? Będzie łatwiejsze później do zrobienia. Dobra, tutaj maluj całą im dzielnicę. Oni mają tu wszystko dla siebie do dyspozycji. Oczywiście ta kratka, no postaramy się, żeby znikła, choć co prawda nie obiecuję, bo no w planach było, że tamta znikła kratka, co była na poprzedniej serii, a jak na razie, jak widać, się ostała. Jeśli ktoś oczywiście stale ogląda, to wie, że ona się na razie ostała i no <clears throat> coś ciężko jej zniknąć stamtąd, no ale myślę, że no damy radę jakoś. No od razu budżet można na wodę zmniejszyć, żeby strat dużych nie było. Niech się to już tam nie rozpędza do nie wiadomo jaki kwot. No dobrze, teraz tak naprawdę zostaje nam y, grzecznie sobie oczekiwać na to, aż wszyscy się tutaj pobudują i będzie dużo pieniędzy. Zawsze w ostateczności można tam jednego wiatraczka dodać taką małą sposobnością, którą chyba wy po ostatnim live'ie z Citiesów dobrze znacie. Jeśli oczywiście oglądaliście.
A ja mam nadzieję, że oglądaliście, no i wiecie, o co chodzi. Dobrze, a my tu sobie może gdzieś damy jakąś miniaturkę i w sumie może, halo, jeszcze tutaj jedna droga. Damy sobie drogę, o tak, dobra. Żeby był jeszcze jakiś wyjazd i teraz zrobimy sobie tak. Uwaga, majster będzie robił miniaturki. Ale F jedenaście poproszę. Dobra, może o, z tym wiatraczkiem, o, że jesteśmy ekologiczni. Jest bardzo dobrze. No, trochę sporo widzę, że tych, no. Dobra, tu, tu jeszcze taktycznie, póki mamy coś pieniążków, to się pobudujemy z prądem tutaj o tak, o. Że wiecie, prąd był w ramach bezpieczeństwa, tak. Żeby później się nie martwić, że ojej, jak ja mam dociągnąć prąd do przemysłu i takie tam. Tylko jak wszyscy dobrze wiemy, no ten prąd dużo to nie uciągnie, no bo ile on może uciągnąć, no <clears throat> osiem megawatów, a my już ile żremy tych megawatów, halo. No my już żremy pięć. Więc no zaraz będzie lipa. Chyba żebyśmy jakieś pieniążki magiczne dostali skądś. Nie wiem, yy, prezydent innego miasta by nam pożyczył. No ale no cóż, tak się chyba raczej tutaj nie stanie, więc no może być ciężko. Liczymy na mieszkańców oczywiście, że się szybko pobudują tutaj. Bo tu jest, wiecie, jeszcze najgorszy... O! Tu widzę bardzo fajną miejscówkę na promy. A, będzie trzeba pamiętać, że tu będzie trzeba dać promy. To może... Oj, ja tu mam idealny już, słuchajcie, plan nawet. Ja tu, słuchaj, słuchajcie, widzę tu turystykę, tutaj lotnisko gdzieś w tych klimatach, tutaj stateczki, tutaj jeszcze ciopągi gdzieś tu jeżdżą, tu jeżdżą, tutaj ciopągi na górze, o. Na przykład między tu, tędy, między, te, między tymi dwoma drogami. No i coś tu widzę, jakieś ciekawe tematy takie zaawansowane. O, jest dobrze, bo jesteśmy na plusie już, ale no niestety trzeba trochę budżety zwiększyć na prąd. Bo prądu nam już trochę zabrakło.
Myślę, że mieszkańcy dadzą sobie radę. Bo no, oni są... Oni grzecznie płacą nam podatki, więc dadzą sobie na spokojnie radę. A jak tam, co tam z tym zużyć? Oj, no to zużycie to jest takie trochę oporowe, no. A tutaj no to jeszcze sporo mi brakuje, no. Ta turbina to chyba też kręci się jak sza-, o, o, bardzo dobrze. Najpierw to podatki zwiększamy na jedenaście wszędzie procent. Prąd może chwilę poczekać. <clears throat> Okej, i stawiamy od razu prąd. Od razu się nie paćkamy, tylko od razu stawiamy prąd. Teraz bierzemy sobie coś takiego jak pożyczka. Okej. Teraz y, kupujemy sobie wysypisko. Sztuk raz. Y, powiększamy po pierwsze i najważniejsze tą dzielnicę o mniej więcej te dwie ma no, nasze magiczne, bynajmniej tymczasowe kratki. Jak to to miejsce jest już zajęte, halo? O co chodzi? Dobra, chyba, chyba po prostu gra coś popsuła. Ale dobra. Jest już jak najlepiej. Dobra, tu można zrobić tak. Tu przez chwilę tam chyba prądu nie będą mieli. No, dobrze wiedziałem. Ale myślę, że jak zrobimy tak i zrobimy tak, to już prąd będą mieli i nie będą narzekali, że czegoś nie ma. Oj, bardzo dobra robota wykonana. Tylko teraz już można budżet zmniejszyć na po prostu zwykłe sto procent. Bo chyba nam raczej sto pięćdziesiąt niepotrzebne, bynajmniej na razie. Okej. Tutaj przy okazji wspomoże no, no, troszkę nasz budżet, który jest no taki trochę biedny, no. Ale na szczęście my chyba możemy pożyczki, a nie, ja już wziąłem pożyczkę, ojej. No to będzie trochę, no, trzeba poczekać z fantazjami rozbudowy. Bo jak widać, no. To jest ogólnie, o, ogólnie lipa. Dobra, tu jeszcze jakiś zwrot dostanę, o. Zwrot pieniędzy to ja zawsze chętnie, chętnie przyjmę.
No i w sumie myślę, że to też można już, no, na co nam tu prąd? Jak mamy go o tutaj. Tu się ładnie nam łączy wszystko, dobra. No i właśnie, właśnie tu mamy miejsce na taką idealną dzielnicę turystyczną. Więc możecie powoli myśleć nad nazwą ewentualnej takiej dzielnicy. No bo myślę, że jest warto, no. Bo później <clears throat> widz, który będzie najaktywniejszy, będzie wychwalany tutaj prze, prze, przez nas, że był najaktywniejszym widzem podczas naszego wspaniałomyślnego konkursu. Dobra, ogólnie przydałaby się szkoła, bo no, no, no jednak przydałoby się mieć, no, mądrych mieszkańców, a nie głupich, no, nie oszukujmy się, no. W sumie to później będzie można zdemontować i dać to tutaj. Tutaj od razu dać stację ciepągów i no słuchajcie, tu ta mapa jest właśnie taka fajna, że no tu od razu, od razu no się patrzy na nią i od razu wie się mniej więcej, gdzie co się zrobi. Więc jest dobrze, bardzo dobrze. Tylko jeszcze te budżety by się zdało mieć, no większe o wiele, no. Bo jednak no to mały dochód jest taki, no czterysta, no czegoś dolarów, czy tam czegoś tam. No i właśnie, no, tak to właśnie jest. No i cóż, dzisiaj może nam się jeszcze uda wbić yy, magiczny drugi kamień milowy. Yy, może nam się wieś uda wbić, bo by się zdała wieś. Bo w sumie już z wsią można by było tamten przemysł wyrzucać stamtąd, go przenosić tutaj. Tylko oczywiście o ile byśmy mogli kupić, yy, no właśnie, no kratkę. No ja myślę, że będziemy mogli kupić, więc przemysł by jak ta, tam jak najbardziej pasował oczywiście, no. To rolniczy, energo, nie energooszczędny, tylko ten przyrodo, yy, no, yy, szczędniczy, no. O. Będą nowe najwyżej nazwy. Innych nazw u innych nie słyszeliście, tylko u mnie. No i właśnie tak jak wspominałem, tamta mapa, tamte miasto pozostaje już tylko i wyłącznie na live'y. Więc jeśli chcecie takowe, to yy, zakłaniam, nakłaniam serdecznie do wybierania w piątki citisków. To będą citiski, a myślę, że niedługo tam na live'ie będzie, no, Taki konkretny, no, rozpierdziel, no, będą latały meteoryty, tornada i te sprawy takie, wiecie o co chodzi. Zrobimy, zrobimy masną imprezę, o. Będzie masna impreza. No proszę mi tą wieś szybciej wbijać, no dużo wam tu jeszcze nie zostało do wbicia, no naprawdę, no. Mhm. Wbijemy tą wieś, postawimy wszystko to co trzeba i no będziemy się żegnać zaraz, no powoli, no. <coughs> O, bardzo, bardzo mnie to cieszy. Pożyczka numer dwa prosimy wziąć, tą zapłacimy sobie już. Dobrze, teraz y, co najważniejsze, stawiamy sobie szkołę, straż pożarną i no oczywiście mm, policję, tak? Dobrze, malujemy sobie od razu tutaj dzielnicę zawczasu, żebym pamiętał. I już ogólnie macie do wymyślenia dwie nazwy dzielnic, więc zapraszam serdecznie do wymyślania. Oczywiście y, wasze pomysły no, zosta- zostawiacie w komentarzach i będziemy ewentualnie analizować i wybierać. W sumie jeszcze nie wiem jak konkretnie, zależy ile wy będziecie tych y, propozycji dawać. Jeśli będziecie ich dużo dawać, będziemy wybierali najładniejszą. Nie wiem, stworzymy jakieś kryterium, będziemy wymyślali, nie wymyślali, tylko wybierali jakąś najładniejszą. Jeśli no, będzie ich mało, to po prostu będziemy dawali wszystkie, które się znalazły tam. Także dziękuję za oglądanie. Życzę miłego oglądania. Trzymajcie się ciepło. No i cześć.